Cześć, jestem Kasia i witam się z Wami nietypowo z samochodu, dlatego że dzisiaj, co to może oznaczać? Przyjechałam do galerii handlowej, żeby zrobić dla Was przegląd kolejnej sieciówki. Na moim kanale już pojawił się taki przegląd chyba Zary, z tego co pamiętam, i naprawdę dobrze bawiłam się nagrywając ten film. Sprawdziłam, jakie są nowości, co warto kupić i tak dalej. A dzisiaj zobaczymy sobie, jak aktualnie wygląda to w Bershce. Jeżeli chodzi o sklep Bershka, ja faktycznie robiłam tam sporo zakupów kiedyś i była to, jest dalej, może można powiedzieć, jedna z moich ulubionych sieciówek, dlatego że zawsze jestem w stanie tam coś znaleźć po prostu dla siebie. Ja nawet nie patrzyłam na stronie, jak wygląda aktualna kolekcja, także tym bardziej jestem mega, mega ciekawa. No i zabieram Was ze sobą. Jestem już w domu, zrobiłam sobie kawę i stwierdziłam, że nagram ten filmik w postaci trochę takiego voice-over. Także podsumujmy sobie tą Bershkę. Pierwsza rzecz, która tam mi się rzuciła w oczy, to jest taki pomarańczowy golf sweter. Zwróciłam na to uwagę ze względu na to, że po pierwsze ja nie mam żadnej rzeczy w swojej szafie właśnie w takim kolorze, dlatego chciałam to też sprawdzić, przymierzyć. I tutaj pozytywnie się zaskoczyłam, bo stwierdziłam, że taki pomarańczowy nawet jest twarzowy, jak dla mnie. Jeżeli chodzi o samo wykonanie tego, tutaj również jakby wszystko na plus. Serio, te rzeczy w ogóle, które zdecydowałam się przymierzyć, moim zdaniem były dosyć fajnie zrobione jakościowo. Może poza jedną, ale to też powiem Wam troszkę później. Jeżeli w ogóle chodzi o ten golf, to jest coś takiego, co super wygląda, na przykład w połączeniu z klasycznymi rurkami czarnymi i czarnymi botkami. Serio, sztos. I ja bym się tak totalnie ubrała. Ja tutaj mam dżinsy, co prawda w przymierzalni, no ale nie zwracajcie na to aż tak uwagi, tak bym tego nie zostawiła, ale właśnie w połączeniu z czernią, taki wyrazisty pomarańcz, podobnie jak wyrazisty żółty, wygląda genialnie. Następna rzecz to jest właśnie ta troszkę gorsza <laughs> jakościowo. To są spodnie, które w ogóle jak ja weszłam do sklepu, to one jakby od razu przykuły moją uwagę. Też może dlatego, że były chyba na jakimś manekinie tam wystawione, tak mi się wydaje.
Zdecydowałam się je przymierzyć, bo wydawało mi się, że mogą wyglądać ciekawie. Pomijając fakt, że to jest taki typowy, śliski poliester i elastan. W ogóle zimny był w dotyku ten materiał, nieprzyjemnie mi się to nawet przymierzało. To tutaj najbardziej na minus, jak dla mnie, był wzór, dlatego że o tyle, o ile na całości spodni on mi się mega podobał, tak jak je założyłam, no człowiek jest tak skonstruowany z reguły, że te uda są szersze niż łydki, większe po prostu. I tu, gdzie te spodnie się rozszerzały, wyglądało wszystko spoko, a na górze ten wzór się tak jakby rozjeżdżał. Na manekinie tego na przykład w ogóle nie było widać, bo manekiny są z reguły proste, mają te nogi. Także wszystko na manekinie wygląda zawsze super. Tutaj się rozczarowałam, a szczerze Wam powiem, że szukam takich spodni właśnie wzorzystych, bo nie mam żadnych, kompletnie żadnych w swojej szafie nie mam, a czasem mam ochotę założyć coś takiego bardziej szalonego, ekstrawaganckiego. No i takie jakieś wzorzyste spodnie byłyby właśnie fajną opcją, ale na te no nie zdecydowałabym się na pewno. Widziałam, że w Bershce były jeszcze inne. Też sobie spojrzałam później na stronę i tam było jeszcze więcej tego typu, więc to jest też coś, co pojawia się w ogóle teraz w sklepach, nie tylko w Bershce to widziałam. Także sobie zobaczcie, może na Was będzie to wyglądało dobrze, albo po prostu ja trafiłam na taki niekorzystny wzór, no bo jednak to była taka jakby szachownica, która źle wygląda, jak jest taka rozjechana. Następna rzecz, którą znalazłam, to jest coś spoko, moim zdaniem, aczkolwiek ja nie zdecydowałabym się na to, już mówię dlaczego. Jak ja to przymierzyłam, tutaj też na tych przebitkach możecie zobaczyć, że ten dres naprawdę wygląda jakby fajnie, mogłabym w nim biegać też po mieście teoretycznie i tak dalej, ale jak ja siedziałam w tej przymierzalni, to słuchajcie, chyba z 5 razy co najmniej musiałam sobie tą górę poprawić, naciągać, dlatego że ona mi się tak strasznie podwijała tutaj pod szyję, że wyglądało to bardziej jak taki szalik wycięty tutaj na dole. Do mnie w ogóle to nie trafiło i właśnie jak ubierze się to tak na chwilę, to jest okej, ale jak już bym w tym miała pochodzić, a wiadomo, że w życiu ruszałabym się troszkę bardziej niż w przymierzalni, zakładam, no to nie byłoby ciekawie. I jeżeli macie takie właśnie wycięte bluzki, bo ja nie mam żadnej i jakby sama ta forma bluzki do mnie nie do końca przemawia, zwłaszcza w takiej formie, to dajcie znać, jak wy w tym chodzicie i czy to jest faktycznie wygodne. Ale za to materiał był taki bardzo milusi, mięciutki i wiecie, miałam ochotę po prostu się w tym położyć od razu pod kocykiem z książką. Na mnie takie rzeczy bardzo działają, także to im wyszło. Dużo było też w Bershce przeróżnych t-shirtów, takich większych i ja się z tego akurat cieszę, dlatego że jestem fanką t-shirtów i mnóstwo, ja nawet dzisiaj mam na sobie ten krój taki, to jest jak taki kimono, czy nie to peżowaty <laughs> krój.
Bardzo dużo zwykłych koszulek właśnie taki krój miało tutaj na dole. I te koszulki były z różnymi motywami, bardziej, mniej kolorowe, czarno-białe i tak dalej, ale dużo się na tych koszulkach z reguły działo. Ja przymierzyłam taką jedną, no bo one były bardzo podobne, więc stwierdziłam, że nie będę mierzyła wszystkich, byłoby to bez sensu. To mi się bardzo podobało, fajnie, że one są dłuższe. Ja wzięłam do przymierzalni najmniejszy rozmiar w ogóle jaki znalazłam i on wyglądał tak, że ja spokojnie mogłabym to założyć na przykład do jakichś leginsów albo do krótszych, mocniej wyciętych spodenek, bo czułabym się wystarczająco bezpiecznie po prostu w takim t-shircie. Więc t-shirty to jest coś, na co serio polecam zwrócić uwagę sobie w Bershce i też pewnie w innych sieciówkach, bo ja później jeszcze wstąpiłam chyba do Stradivariusa i też te rzeczy były bardzo, bardzo podobne. Teraz taki zestaw, który wzięłam już na sam koniec, na szybko do przymierzalni. To była żółta bluza, która widziałam ją też chyba wczoraj na Instagramie u Julii Kostery. Swoją drogą odtwarzałam ostatnio stylizację między innymi Julki. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, to zapraszam Was do obejrzenia. Jeżeli chodzi o bluzę, tutaj w ogóle wszystko spoko. Dla mnie absolutnie nie. Dlaczego? Tylko i wyłącznie przez wykończenie na górze, bo ta bluza jakby imituje trochę taki półgolf. Nie wiem dlaczego coś takiego zepsuli, bo to mogła być serio fajna bluza, po prostu taka właśnie przez głowę wkładana z normalnym tutaj wykończeniem. To nawet nie musiałby być jakiś dekolt, po prostu nawet tak jak mam to wykończone. Dlaczego? Gdyby nie to, to serio ja bym ją wzięła, bo podobał mi się kolor, podobał mi się wzór, w ogóle to jak ona też leżała, że tak się fajnie bluzowała tutaj na dole. No ale ta góra. Jeżeli chodzi o tą bluzę, jeszcze ja ją połączyłam ze spódniczką taką krótką, w kratkę, których teraz jest po prostu pełno wszędzie. Zaraz zobaczycie jeszcze w tym odcinku kolejną, troszeczkę inną. Ta tutaj miała jeszcze, z tego co pamiętam, takie łańcuchy z przodu. Ona nie była jakaś, wiecie, to nie byłaby spódniczka, którą bym kupiła, gdybym chciała kupić fajną spódniczkę, bardziej ta druga, ale strasznie spodobało mi się połączenie takiej sportowej bluzy z taką spódniczką. I nie, moim zdaniem wygląda to naprawdę spoko. Do tego założyłabym też chyba nie jakieś sportowe buty, ale na przykład takie ciężkie buty wiązane, ale takie naprawdę, na przykład martensy. No, mogłoby to wyglądać spoko. No i tutaj właśnie też zestawiłam taką spódniczkę w kratkę z białym golfem, też golfem, ale tutaj o dziwo mi ten golf nie przeszkadzał, bo nie wiem, jakoś tak mi się to zgrało w całości. Jedynie do czego mogłabym się doczepić, to on miał bardzo cienki materiał, ale mi by to aż tak nie przeszkadzało. Można dobrać odpowiednią bieliznę. Ja w tej przymierzalni miałam czarną bieliznę, co widać moim zdaniem i na pewno nie wyszłabym W ten sposób z domu. Ale gdybym miała właśnie białą bieliznę, nawet połączyłabym to też z tą spódniczką i ta bardziej mi się nawet podoba niż ta poprzednia. No i na koniec jeszcze stwierdziłam, że wezmę coś żywcem z witryny, czyli założyłam całą stylówkę, tam były właśnie spodnie z ekoskóry. Ogólnie te spodnie są spoko, moim zdaniem. Jeżeli ktoś szuka właśnie czegoś takiego z ekoskóry, niekoniecznie obcisłego, tylko takiego bardziej luźnego, bo one miały krój wręcz takich dresów, no to wydaje mi się, że to może być dobra opcja. Do tego właśnie ten golf i na to jeszcze t-shirt, który też bardzo mi się spodobał. Całość wygląda całkiem spoko, tak na luzaka po prostu. I tutaj też możecie zobaczyć, jak ten t-shirt wygląda bez niczego pod spodem. Sam t-shirt moim zdaniem był ok, chyba kosztował 59 zł. Oprócz tego, co przymierzyłam, w Bershce było bardzo dużo takich dresowych rzeczy. Ja nawet się śmiałam, jak chodziłam sobie po tym sklepie, że chyba szykujemy się na pandemię 2021-2022, bo serio wszystko wyglądało tak, jakbyśmy po prostu mieli spędzać wieczór z Netflixem i dobrym jedzeniem. Wydaje mi się, że po prostu pandemia się też do tego przyczyniła, że te trendy teraz tak wyglądają. Ciekawa jestem, jak to będzie w tej kolekcji już typowo zimowej, bo na razie ona jest taka mocno przejściowa, jeszcze jednak możemy kupić jakieś sukienki i tak dalej. No ale tak, no dzianina przede wszystkim, dresy w różnych kolorach, różne kroje. Oprócz tego było też kilka par ogrodniczek, no oczywiście nie mogłam ich pominąć i musiałam też nagrać jakieś wstawki, ale nie przymierzyłam, co jest w moim wykonaniu ogromnym sukcesem. No i też zwróciłam uwagę, że już zaczynają się pojawiać takie bezrękawniki puchowe i też kurtki puchowe, czyli tego typu kurtki, których jeszcze powiedzmy 10 lat temu wstydziłabym się dosłownie założyć. Miałam taką i pamiętam, że nie lubiłam tak strasznie moich rodziców za to, że musiałam w niej chodzić. To była najcieplejsza kurtka i wiecie, były duże mrozy, więc musiałam w niej wychodzić z domu. Nienawidziłam tej kurtki, a teraz one są po prostu totalnym hitem i każdy chce je mieć. Więc zobaczcie, jak to się zmienia i czasem warto słuchać rodziców, z tego taki wniosek. Dobrze, kochani, to już wszystkie rzeczy, które chciałam Wam w tym filmie pokazać. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jaką inną sieciówkę powinnam obejrzeć następnym razem, jakie ubrania poprzeglądać. Możecie mi też napisać, czy wolicie te odcinki w takiej formie, czy wolelibyście, żebym jednak przymierzała na spokojnie te rzeczy w domu. Wydaje mi się, że taka forma jest nawet ok, bo po co ja mam kupować te rzeczy i zwracać później do sklepu, kiedy mogę to samo tak naprawdę przymierzyć w sklepie. Dajcie mi znać, co Wy uważacie. Oczywiście zapraszam Was też do subskrypcji, komentowania. Zostawcie też łapkę w górę, żeby pomóc mojemu kanałowi, będę bardzo wdzięczna. Wpadajcie na Instagrama i pamiętajcie, że filmy są w każdy wtorek i czwartek o 17:00 i w sobotę o 10:00. Teraz już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!